Cześć siemanko, z tej strony Maksik. Dzisiaj pokażę wam sklep z 18 grudnia 2022 roku. Więc tak, na początku luminarz lobów z podglądami styli, tutaj flag za 1500, tytan wślizgów i te wszystkie skiny będę, co teraz pokazuję, mają też, wiecie, podglądy styli krajowa, więc nie będę o tym już mówił. 1500, Renegat, czerwona kartka za 1500, Strażnik Bramki za 1500, Mistrz Uwolnień za 1500, Bohaterka Boiska za 1500, Koneserka Karnych za 1500, Potężna Pomocniczka za 1500, Bicielka Wolnych za 1500, Strażniczka Siatki za 1500, Luminarz Lobów. Dobra, to tyle. I tutaj w zestawie panowie tutaj za 3000 i tutaj panie za również 3000. Stanowisk Ferwor. Tutaj mamy buława światowej klasy z edycjami, tutaj różnymi wzorkami innymi za 800. Topowe trofeum również z tymi wzorami i w ogóle za 400. I tutaj wszystko łącznie za 1000. Tutaj mamy wszystkich piłkarz i tutaj również te flagi za 1200, tutaj kolejne za 1200, tutaj kolejne za 1200, kolejne za 1200, tutaj wszyscy za 2500, tutaj kolejna za 1200, za 1200 kolejna, kolejna za 1200, tutaj kolejna i tutaj wszystkie za 2500. Tutaj czerwona kartka za 200, tutaj kiwanie piłką za 500, odbijanie za 500, atak na bramkę za 500, Wuwuzela za 800, pierwszy ligowy piłkarz za 500 i to wszystko z tej zakładki. Śnieżna czapa za 500, pałka pineskowa za 800, Renia z plecakiem podmuch mrozu za 1200 i tutaj wszystko w zestawie za 1700, Kosmita za 500 i Zimni Znajomi za 500, Kilof Globalny za 1200, Sonda Planetarna za 1200, Zorgoton z latający hartacz i tutaj podgląd serii taki oraz tutaj taki i tutaj Lewiatan z plecakiem akwarium za 2000 i tutaj człowiek ziutek z balonowym Prologiczny i tutaj podglądy styli różne. To nie wszystko. I tutaj wszystko zostawię za 2000 oraz tutaj wszystko zostawię za 700 teraz już. Okej, to może sobie kupię później. Bo mnie tak trochę przekonuje. Jak za 702 skiny. Dobra, tutaj siekiera i kijek za 500, Victoria Sign z taką edycją stylu oraz Kofa zabójcy i to za 1200, kolczyste maczugi z taką edycją, z taką edycją za 800, tutaj metalousty z edycją stylu taką i taką, jeśli się zrobi wyzwanie za 1200 to jest i tutaj również z takimi edycjami stylu, jeśli się zrobi wyzwanie i to również za 1200 oraz tutaj wszystko za 2400, teraz tutaj Dino za 300, Trias za 300, Rygada za 500, Skamieniały lotnik za 500, tutaj Rex z łuskowaty za 2000, tutaj Komando Triceratops z młode za 2000 i tutaj wszystko w zestawie za 2700, tutaj UF za 200, nie zaczynaj za 500, latający karp za 800, stopór za 800, eksplozja, niestabilna mina za 1500, strzelec brutala za 800 i to wszystko z tej zakładeczki. I tutaj mamy ten Katsuki Bakugo z taką edycją stylu i tutaj plecak na plecy granat za 1500, tutaj oczyczołka raka za 1500, teraz tutaj odrzutowy plecak Gravity, Izuku Midoriya z taką edycją stylu oraz tutaj jeszcze figurka na plecy Almikta i tutaj Dar Izuku i to za 1600, za 2000 z taką edycją styli. Tutaj dyrektor Nezu i tutaj transformacja Almikta i to za 1200, no i to wszystko z tej zakładki. Almajtacz za 500, niszczyciel mankietowy za 800, gruchotacz Uravity za 800, Kilof Black Whip, analiza bohatera za 300, symbol pokoju za 300, tutaj i to wszystko. I tutaj mamy tego odjechana i odpicowana za 800. Tutaj mamy Pazur Beasta za 800, tutaj Mr. Beast 6000 z taką edycją stylu, plecak z taką edycją stylu i tutaj barwy Beasta, szał Beasta za 400, za 500 kilo, gruchotacz Beasta i tutaj on ma edycję stylu taką, Mr. Beast z taką edycją stylu za 1200 i tutaj są jeszcze w zestawach tutaj ten widzicie to za 2200 oraz To za 1800. Hulk miażdżyć za 300. Tutaj wyburzacz, uwaga, promienie gamma i to za 800. Hulk z taką edycją stylu jego plecak, a Hulk z taką edycją stylu, Hulk za 1500 i tutaj wszystko za 1800. Tutaj nie trzeba było kilof za 500, przytulny polatywacz za 800, strażnik świąt za 800, komando gwiazdka za 800 i tutaj wszystko w zestawie za 2000, kryształowa karoca za 800, zamit za 800, migotka z migoczącym płaszczem za 2000, świąteczna szyneczka za 1200, świąteczny hydrant za 200, tutaj pieseł z taką edycją stylu z taką i z michem na plecy i to za 1500 oraz zimowa podniebna, zimowe skrzydełka za 1200, tutaj mroźne wizje za 500, świąteczne wypieki za 400, jagódka i kryształowe skrzydełka za 1500, zmrożone zamieć za 1200, Johnny Jonesy za 800 i to wszystko. Woźnice za 800, dzwoneczki solo za 500, Łoś złość za 800, przytulny Jonesy za 800, ostrza Tundry za 800, Szus, wesoły wspinacz i to za 1200 i to wszystko. Rozpakowywanie za 200, przymrozek za 800, drzewko za 800, stara dobra siekiera za 500, tutaj świąteczna napastniczka z taką edycją stylu, i do niej plecak, taki radosny toporek i to za 1200 i to wszystko z tej zakładki. No i to by było wszystko z dzisiejszego sklepu. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się do jutra, ale. Nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę oraz subskrypcji, bo bardzo mi to pomoże. Dobra, i teraz do zobaczenia pojutrze. Widzimy się w niedzielę. Nie, co? A widzimy się do następnego, cześć! <laughs>